Także siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na y, mapie North Brant. Dzisiaj tak ze singla bardziej. Zaczynamy od sianokosów, mamy łąkę już pograbioną w tamtym odcineczku. Tu jest zestaw do, później do zbierania. Tu taka, taki byczek, taki, taka walterka piękna, czarno-niebieska. Tutaj manitka na przyczepie Joskajna, Joskinka. No i tutaj jeszcze niuszek do owijania i fendet z presą kuchna, kuchnia, felek, normalnie. I będziemy sobie takim oto zestawem presować słomę, y, siano, które w poprzednim odcineczku y, kosiliśmy i zwijaliśmy później też. I jeszcze mam jedną, jedno pół łąki do, do zebrania, tam też jest już zgrabione, bo miała być cała, ale się noże pourywały, bo tam zahaczyłem w taki pienek i się drut kolczasty wkręcił i ja wam mówię, co się działo, takie iskry szły, że aż pożar, normalnie pożar. O, tak jak teraz kołem tu, ale to przez laga. To, to nie ja, to nie ja. To tylko, to tylko lag był. No i Halina dzisiaj mówi, jedź spresować łąkę, bo za mocno wyschnie, a to na siano kiszonkę. Ja mówię, Halina, nie przejmuj się, a ona nie zaparta. Ale ja wam tu powiem tak szczerze, nie? Że jak już widzę, że tutaj belka jest takiego małego przejazdu, no to tu konkretnie goście będzie. Także trzeba się brać za robotę, nie ociągać się, bo na pokosie będzie chyba za dwie belki. No i dobrze w sumie. Będzie więcej trawki, kiszoneczki. Jak trochę na poprzeczniaku belkę wypluję, to tak nie za bardzo, no ale co z tego. Przepraszam was bardzo, że tak późno y, wydałem odcinki. Praktycznie w nocy. No, no rano, no można powiedzieć, że czwarta to już jest tak rano. No bo coś mi się z internetem stało. Nie wiem, już się pewnie kończy i teraz ten słabszy wszedł, ta słabsza taryfa. No i jest katastrofa z wydawaniem odcinków. Wczoraj osiem godzin się odcinki wgrywały. A tak pół godzinki odcinek był. No nieraz więcej. Tak do godziny to już odcinek mieliście. A teraz? Matko, co się stało? Dwa odcinki osiem godzin. Wy to rozumiecie? No katastrofa. Katastrofa atomowa.
Ja nie wiem, co się stało. Muszę zadzwonić do tego plusa. Ale jeszcze mam rok, tak bym zmienił ten internet. Bo już mnie trochę nieraz denerwuje. Bo albo jest super dobry, albo jest takie gówno, że normalnie nic nie idzie zrobić. Ostatnie dni, jak zakładałem kanał, to był super dobry ten internet. No bo odcinki wydawałem od razu jak, jak się nagrało. Ale później co się stało, to ja nie wiem, kto podpalił. No nie wiem, kto podpalił. No ale... No nic z tym nie zrobimy, z tym fantem. Jedynie muszę później operatora zmienić. Nie wiem, pewnie na T-Mobile albo nie wiem na co, na Orange może. O Boż, zapomniałem presy zamknąć. Wszystko presa przepuściła. Matko bosko. Jakbym tak zjeździł wszystkie pokosy i bym nie pozbierał, to bym musiał jeszcze raz grabić chyba. A tego bym już chyba nie chciał, bo mi się nie chce grabić. By Halina przyszła z grabkami, by grabiła, a zaś by mnie w domu zabiła. Ale to tam taki szczegół mały. Ale ja muszę Halinę tu pochwalić, bo ja wczoraj ze sąsiadem Mirkiem byłem na... De- w delegację pojechaliśmy. No, bo tam są, jest ziemia do kupienia i tam on też chciał kupić ją, a ja później ją kupiłem. I ona tu całą tą łąkę pograbiła. Ja wam mówię, jak ja później zobaczyłem, co ona w łóżku robiła, nie, ja wam mówię, nie, Halina normalnie tak zmęczona była, że nic, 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 normalnie leżała, leżała jak deska. A deską nie jest, bo panie, takie ma krągłości, że o matko i córko. I jeszcze Jezus tam się dołączył do tego. <laughs> I to w dużym stopniu. Gdzie Halina ma czym się pokazać. No i tutaj zjeździła. Albo jakiegoś ogrodnika wynajęła. Muszę jej się jeszcze dopytać. Bo jeszcze się nie pytałem. Kto to zrobił? Czy to ona, czy to ktoś inny? Albo to nie Halina, tylko ten syn. Bo wczoraj syna miałem, a dzisiaj nie ma. Także nie wiem, czy gdzieś tu leży w trawie, czy co. Bo to jest bardzo możliwe. Nic nie jest pewne. Nie wiem, czy czasami za głośno muzyka nie jest. Bo to, ale niech sobie trochę będzie, bo nieraz taki przestój będzie w mówieniu, to sobie posłuchacie trochę. Nie będzie się wam nudzić. Tak wam powiem szczerze, że myślę, że to jak to spresuję, to zaraz to owinę. O boż, przejechałem.
Myślę, że to owinę od razu. I pozbieram, żeby zaś Halina miała już co tam robić, bo ona będzie tam opisywała, z której łąki to jest, bo tamte belki sobie były inną folią, a teraz kupiłem taką samą wszystką i musi markerem opisywać, albo weźmie emalię i sz-, albo szpreja i będzie malować. No to zobaczymy, albo jakoś tam to oznaczy, bo ona jest tutaj od ustawiania żywności, diety krowom i bykom, bo ona tam jest dietetyczką, ale co z tego, że nie do zwierząt. Dietę umie ustawić, także kiszonki tu, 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 takiej, takiej. Miała być jeszcze żyto na kiszonkę, ale, ale żyto urosło, ja wymłóciłem, a kiszonki jak nie ma, tak nie ma. Że no, pój trochę później było kazanie, Halina mi wyprawiła, no ale... Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Że my tu się dalej nie załamujemy, presujemy, trzy pokosy jeszcze zostały. Podjedziemy zaraz tutaj sobie Ciucholandem, owijarką Ursusa i owiniemy te parę belek. To raz dwa pójdzie. To jest, podbierak jest automatyczny, także ja tylko będę belki później wypuszczał i folię odcinał. A tak to wszystko mi wszystko poleci samo. No ale ktoś musi być w ciągniku. Także ja tutaj sobie będę to presował, a wy sobie oglądajcie, jak to tu idzie. Presa Kuhna, Kuna. Bardzo fajna presa to jest, naprawdę na wielu seriach, nawet w piętnastce, na Góralach, jak my z Michałem graliśmy, to bardzo fajnie się nią presowało. Była bardzo fajną presą i nadal jest. Ona jest pasowa, ta, ta, ta presa. My tutaj ostatni przejazd mamy, ale presę naprawdę polecam, pobierzcie ją sobie. Ona nawet na polskiej serii pasuje, bo ona nie jest jakaś tak bardzo wielka. No fakt, że przy tym Fendzie tak dość wygląda dość dużo, ale naprawdę jak do dziewięćset czternaście byście ją podpięli, to by śmigała, nawet by nie było widać, że ona taka wielka jest. Że pobierajcie sobie. Myśl, myślę, że ona jest chyba na oryginalnej stronie Farminga. Bo tak zazwyczaj z oryginalnej strony pobieram te mody albo L S World, ale ta presa raczej jest z oryginalnej strony, bo to jednak jest dość fajny model. Chociaż nie wiem, nie będę wam kłamał, bo to tak nieładnie.
Miałem dzisiaj tego odcinka nie nagrywać, czyli we wtorek, bo miałem jechać do Poznania, ale się okazało, że mam legitymację szkolną nieważną i by za dużo to wszystko wyszło pieniędzy, że za dużo bym za bilet zabulił, a tego bym nie chciał, bo to jednak pieniądze, hajs się musi zgadzać, a z YouTube'a jeszcze nie przyszło nic, bo to tam, no nic jeszcze nie ma. Dobra, wracałem po krótkiej przerwie. Miałem wjazd na kwadrat i później jechałem ten po przyczepę ciągnikiem. Także ja tu wsiadam w Niucha. Palimy go. New Holland T pięć. sto pięć koni ma, nie no, T pięć sto pięć. Jedziemy tam owinąć. I jeszcze mamy jakieś dziesięć minut odcineczka. Także owiniemy sobie baloty, pozbieramy jeszcze, no i może jeszcze pojedziemy prasować następną łoneczkę, bo ja później muszę jeszcze wyjechać w parę miejsc. Ale New Holland ma tutaj dobre skręty, także się tutaj rozłożymy się. Poowijać trzeba, żeby było co do pasienia. Może później niedługo jakieś karmienie krówek tutaj zrobię. A na razie trzeba wszystko przygotować, że nie ma co za dużo wymyślać. No i tak to jest.
Ze życiem. Nie wiem, o czym tam w ogóle, jaki był temat, bo dość była duża <laughs> przerwa teraz, bo zanim pojechałem po przyczepę, a tamten pan jeszcze, jeszcze miał selerę na niej, bo on na selerę na polu miał i kopał i na podwórku sobie woził to i później to w stodole obierał wszystko, z te korzenie i te łęciny wszystkie. Także trochę mu to zajęło i przyczepa u niego była prawie miesiąc. Że dzisiaj jak przyjechałem po przyczepę, to nawet nie, nie pamiętałem, jak ona wygląda. Ale on tam sobie wszystko z nią poradził. Mam autosankę D czterdzieści siedem. Bez nadstawek, ale będą nadstawki chyba w tym roku robione. Albo z deski, albo z blachy. Także zobaczę jeszcze, bo dość... No zawsze wejdzie jednak w tą przyczepę więcej, a były niedłu-, niedawno resory robione i tłoki. To teraz ta przyczepa może tam ciągnąć, dygać ile wlezie. Zobaczymy, jak ona później sobie będzie dawała radę, ale tak to jak widziałem, jak się jechało z powrotem, to ładnie idzie. No i tak to jest. Trzydziecha sobie dawała radę, a wam powiem, że ślisko na drodze. Trzydziecha dawała radę, ale, ale jakby z pełnymi dwoma, dwiema przyczepami była, no albo z jedną selery czy buraka, no to nie wiem, czy pod górkę by podciągła, jak jest takie lodowisko, bo jest dość konkretne to lodowisko, wam powiem, drodze. Także by była gruba zabawa. Ale nic z tym się nie zrobi. Jednak zima jest, to jednak musi być trochę jakieś lodowisko. Jakby nie było żadnego lodowiska, to by było trochę kiepsko. A my tutaj owijamy te baloty. Tak jak na Rolniczej Dolinie, co odcinek mi nie wyszedł, <laughs> bo coś tam w jakimś innym formacie było. Ale ja się nie poddaję, będą dalej odcineczki. Myślę, że też będą fajne te odcinki. Pod kopaniem ziemniaczków zrobiliście ponad sto wyświetleń, tam jest chyba sto dwadzieścia, jak się nie mylę. Także normalnie jak ja to widziałem, jak ja to zobaczyłem, to ludzie, co wy tam robicie, to jest normalnie. Ale także subujcie i kliknijcie dzwoneczek, żeby otrzymać wszystkie powiadomienia, bo coś YouTube, coś słyszałem, że pokićkał i teraz jest trochę się źle wybić, że kliknijcie dzwoneczek, żeby przychodziły do was powiadomienia.
No i, i próbujcie tam, oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Żeby było je was jak najwięcej, bo im większe grono, tym fajniej się to nagrywa dla was. Także zapraszam serdecznie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie odcineczki, żeby było was jak największe grono. Ja was za to bardzo serdecznie dziękuję. Na dniach może mi się uda nagrać jakieś oprowadzenie po gospodarstwie. Piszcie w komentarzach, kiedy by to miało być. Także oglądajcie, pytajcie się o coś. Ja też was zapraszam na do, do mnie na TeamSpeaka. Ja cały, cały czas jestem na TeamSpeaku, a zwłaszcza jak teraz są ferie. Także wbijajcie, pogadamy, może jakiś odcineczek nagramy, może z tej serii akurat jakby ktoś chciał. Czy też bym chciał teraz niedługo zrobić serię na... Yy, jak ta mapa się teraz nazywa? Kurde, pamiętałem. Ale teraz coś mi się nie pamiętam. Ale chwilę, zaraz zobaczę. Sekund pięć. Eurofarms. Eurofarms to jest mapa Eurofarms. Bardzo fajna mapa. Wielkie pola, ogromne wręcz. Także tam to jest konkretna zabawa. Tam będą fajne maszynki. Takie Ursulki dwa. No i później takie nowsze już maszyny. Proszę sobie wyczekiwać na tą serię, bo ona może niedługo wystartuje na kanale. Ale jeszcze ma być seria taka na mapie Będzierzyca. Tam są też, jest fajna mapa. Jest trochę większa od Rolniczej Doliny, jak nie powiedzieć, że jeszcze raz taka. Też fajna mapka, polska, oczywiście, jakby było to inaczej, by to nie była polska mapa. Także też będą serie niedługo nowe. Któraś, nie wiem, nie wiadomo, która się skończy, ale Rolnicza Dolina na razie się nie będzie kończyła, bo tam jeszcze chcę zrobić orkę, wywożenie obornika, siewy i też jeszcze następne żniwa.
Bo żniw na moim kanale było bardzo mało, bo ja już tą, se tą serię sobie zacząłem na sam z Michałem, także nie było wtedy odcinków, bo jeszcze kanału, kanału nie było. Ale będą żniwa na następnym sezonie, także wyczekujcie odcinków, bo to, to fajnie się to nagrywa, nawet tą rolniczą dolinę, nie są jakieś takie duże maszyny też. Krówki są i byczki, trzeba byczków trochę niedługo sprzedać, bo już jest ich za dużo i się mi krowy nie mogą pomieścić wszystko. One się rozmnażają jak głupie. Tak, do trzydziestu krów bym chciał mieć w tej swojej oborze, bo więcej to później tak nie za bardzo tam jest. Ale tak sobie gadamy, gadamy, a tu i się końcówka odcineczka jest i wszystko mamy owinięte. My tutaj odjedziemy kawałek. Teraz podjadę sobie Valtrą. Jak myślę, dwadzieścia pięć minut odcineczka to by wystarczyło. Zaczniemy zbierać balotę, ale chyba nie zdążymy. No to jednak dość długo się owija. No się aż przylagowało. Zrobimy sobie screenshota. Dobra. Składamy się i lecimy na farmę. Lecimy na Szczecin. O, coś ma tutaj teraz słaby skręt w tą stronę. Tu jednak dyszel jest zgięty. Transportowy tak, tak, tak pod kątem. Mapa fajna, duża. Pola są też dość galantne. Nie ma co tamto. Ja wam tak powiem szczerze, że chyba sobie aby zejdziemy na pole i może w kolejnym odcineczku nie wiem co zrobimy. Szczerze wam powiem, że nie wiem. Może kopanie ziemniorów. A ja to sobie po prostu poza, poza nagrywaniem zrobię. Tutaj mamy ładną manitkę, Valtrę.
T piątka chyba to jest, czy coś tam. Chwila, zaraz wyjdziemy i sprawdzimy. A nie, aha, bo chudy wyłączyłem, ale coś, coś koło tego. I przyczepę Joskina. Myślę, że na tą przyczepkę te belki zabiorę. A jeśli nie, to będzie mały problem. Ale damy radę. Nie, no raczej chyba wejdą te belki. Wysoko poukładam, to da sobie ze wszystkim wszystko radę. O boż, o boż, ludzie, hamulcy nie mam. Chyba nie podpiąłem do przyczepy. Myślę, że tą przyczepę sobie zostawię koło słupa gdzieś, żeby tak gdzieś po środeczku była. Rozłożymy się, proszę bardzo. Walterkę możemy zgasić. Wsiadamy mani tu, mani tam. I lecimy. Tak wam powiem szczerze, że w piętnastce nie robiłem owijania bel. W ogóle. Także siedemnastka musi być zawsze coś innego, nowego. Te belki są bardzo duże. Jak widzę po manitce i po tym chwytaku na belę. Ale tutaj dajemy radę. Chyba już nie będę wjeżdżał na tą platformę. To jednak trochę strach. O boż, o boż, spadnę, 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 nie? Dobra, nie. Trzeba od boku jednak ładować. No, łoneczka dość galantna tutaj była, nie powiem, że nie. Także trochę belek tutaj wyszło. No, tutaj sobie takim ładowaniem belek pewnie to zakończymy. To dopchniemy jeszcze, o, cyk. Się łapa trochę nam wygięła, ale to co? Także co, ja wam tutaj bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie odcineczków. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie moje odcineczki, żeby było was jak najwięcej. Wszystko będzie podane w opisie, I P serwera, e, tam jest kanał tymczasowy F S, hasło lol. Także serdecznie zapraszam, pogadać, zrobimy jakąś serię. A ja wam bardzo dziękuję. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, cześć!